Bulletproof Mike.
Offroad, lecę, wolno, lecę, poza drogą. Offroad, yeah, lecę jak offroad. Od basu pęka okno, panorama widzę szerzej to szeroko. Offroad, lecę, wolno, lecę, poza drogą. Offroad, yeah, lecę jak offroad. Od basu pęka okno, panorama widzę szerzej to szeroko. Trzeci numer w jeden dzień, skurwysynu. Wkładam to do szafy, nie usłyszysz moich rymów. 1000 giga, zajebane w moich słowach. 1000 ludzi słucha, co sobie zaśpiewałem. Gdzieś tam na freestylu, ziomek mówi nawin, no to kurwa nawinąłem, no i poszło w moment. Teraz robię biznes w moim mieście. Zostawiłem bliznę w twoim mieście. Offroad, lecę, wolno, lecę, poza drogą. Offroad, yeah, lecę jak offroad. Od basu pęka okno, panorama widzę szerzej to szeroko. Offroad, lecę, wolno, lecę, poza drogą. Offroad, yeah, lecę jak offroad. Od basu pęka okno, panorama widzę szerzej to szeroko.
Zjeżdżam znowu z drogi, to jakbym zajebał offroad. My palimy w kurwę zioła, mordo, zamknij okno. To, co ty potrafisz dobrze, to jedynie blowjob. My potrafimy rozpierdolić. No to kurwa pogo. Mordo, przymknij oko, lubię być wysoko. Jedyne, czego się boję, to jest monotonność. Lecimy profesjonalnie, no to kurwa GoPro. Mordo, teraz nie mam czasu, muszę lecieć jak
Offroad, lecę, wolno, lecę, poza drogą. Offroad, yeah, lecę jak offroad. Od basu pęka okno, panorama widzę szerzej to szeroko. Offroad, lecę, wolno, lecę, poza drogą. Offroad, yeah, lecę jak offroad. Od basu pęka okno, panorama widzę szerzej to szeroko.